Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Start.
Dzień dobry, pytanie na śniadanie w studiu Marcin Prokop.
Dzień dobry i Dorota Wellman, witam serdecznie.
Witam.
Witamy panie, mamy legendarną postać telewizji, pana Gucwińskiego. Witamy serdecznie. Halo?
Witam, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry panie Antoni, czy jest pan w towarzystwie małżonki w tej chwili?
Tak.
Prosimy serdecznie pozdrowić od wszystkich naszych telewidzów.
Dzisiaj mamy konkurs związany z tresurą chomików.
Dziękuję.
Czy jest możliwe wytresowanie chomika?
To zależy, co kto od tego chomika by wymagał.
No tutaj jest pytanie naszego widza, który jest synem słynnego aktora. Czy chomika można nauczyć śpiewać, grać, wykonywać jakieś takie ruchy, no takie powiedziałbym aktorskie?
No, no chyba by można, tylko to trzeba byłoby dość dużo się natrudzić i, i mieć większą populację, bo to tak jest, że jeden, nie każdy jest jednakowo zdolny.
Aha, czyli jednak.
No nie, tutaj z tego miotu jest jeszcze jeden chomik i córka.
Trzeba zresztą
Jeszcze jeden wątek nas, nas interesujący, ponieważ no, znane są przypadki kanibalizmu wśród chomików, gdzie członków własnej rodziny pożerają po prostu.
No właśnie. Stosunek do ojca.
tak.
Stosunek do ojca na przykład.
Czy, czy, czy mógłby się pan wypowiedzieć?
Niestety to, że matka na przykład może zagryźć młode, ten czas szuka czegoś.
Ale czy może być taki przypadek, panie Antoni, że młody kąsa starego? Bo tu mamy taki przypadek, że młody chomik, mamy takiego chomika Rafałka, on kąsa starego Daniela.
Tak, chomiki na ogół się nie trzyma razem. Chomiki są zwierzętami, które żyją
A no właśnie, dlatego się kąsają, no.
Ja rozumiem.
pojedynczo. Mam na myśli, że państwo macie chomiki syryjskie, bo to zależy.
No tak, dokładnie tak, tak.
No właśnie.
Tak, on jest taki rudawy.
Więc one, kiedy są dorosłe, to raczej są samotnikami.
Rudy, no.
Dziękujemy panu bardzo serdecznie za udział oczywiście.
Ślicznie dziękuję, kłaniam się, jesteśmy do dyspozycji.
Dziękuję. A Rafał właśnie przygotowuje nam danie z chomika, czyli odkroi sobie rękę i ją zje.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.